Był sobie Harold, który miał fioletową kredkę. Wszystko, co nią narysował, stawało się prawdziwe.
Zmalujemy coś?
Chłopiec rósł, a wraz z nim jego wyobraźnia.
Hej, mam pomysł! Zwiedźmy prawdziwy świat!
To tak nie działa, Harold. Nie możesz tak...
Wow!
O, a jednak możesz.
Pewnego dnia
Wskakujemy tam za nim, tak?
Mm-mm, nie.
przeskoczył prosto do naszego świata.
Ale przepięknie! Ilu tutaj przyjaznych ludzi! Hej!
Spadówka, Smerfie.
Gdzie moje poroże? Prawdziwy świat jest o wiele fajniejszy niż przypuszczałem.
Nic wam nie jest?
Wnętrzności wypływają mi przez palec.
Myślałam, że to łoś.
Łoś to ja.
Niedobrze. Objawy wstrząsu mózgu.
Mamo, Harold umie czarować.
Dzięki tej kredce mogę mieć co tylko chcę. Spróbuj. Uhohoho.
To muchająk.
Naprawdę oryginalny. I agresywny. Wyraźnie widać, że agresywny.
Hmm, zamknę was na trzy zamki.
Już wkrótce.
Wiesz, co tchnęło w was życie? To, z czego powstała ta kredka. Najpotężniejsza, najcudowniejsza rzecz na ziemi. Wosk. Czysta wyobraźnia. Nie możesz samodzielnie używać kredki, jest zbyt potężna. Ja ci pomogę.
Nie ufam Gary'emu, on coś knuje.
Gdy nasz świat jest w niebezpieczeństwie,
Dzięki tej kredce jestem niezwyciężony.
Stój!
Karl!
uwierz w moc
Łoś, jeżozwierz! Musimy jakoś powstrzymać tego gościa. Tą kredką.
wyobraźni.
I tylko na tyle cię stać? O, ha, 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 ha.
Harold i Magiczna Kredka.
Górę, startuj!
Dobra, jestem niezły w te klocki.
Coś ty sobie myślał.
Oj, tak szczerze to nie za często myślę. Fakt!
Wkrótce w kinach.